Siemanko, moi drodzy, tak, wiem, według ankiety powinien być Travis Scott, ale tak się składa, że posprawdzałem prawa na kilku pierwszych z brzegu numerach i niestety okazało się, że wszystko jest poblokowane. Zatem jeżeli chodzi o tego jegomościa, no to pozostaje nam jedynie odsłuch live i już ustaliliśmy z Twitchanami, że pierwsza Ameryczka, jaka będzie odsłuchiwana na żywo, to będzie właśnie jego album pod tytułem Utopia, ale to w swoim czasie. Natomiast dzisiaj, mimo iż teoretycznie w tej sytuacji powinienem sięgnąć do następnej pozycji z ankiety, czyli pana Kanyego Westa, postanowiłem jednak zajrzeć do propozycji z komentarzy, w których to zdecydowanie królował pan Juice WRLD. To też sprawdziłem pod kątem praw pierwszy lepszy numer, który wyskoczył mi w YouTube po wpisaniu ksywy i tutaj akurat wszystko git, także działamy. A jako iż mimo zmiany obszaru działań konwencji zmieniać nie zamierzam, to lecimy z krótkim przedstawieniem gościa. Juice WRLD, właściwie Jared Anthony Higgins, urodzony w 1998 roku w Chicago, a zmarły w roku 2019 w Oakland, amerykański raper, wokalista i autor tekstów. Kurczę, ale lipa. Aktywny muzycznie od roku 2015 i przez 4 lata swojej kariery postrzegany jako postać wybitna, zwłaszcza w gatunku emo rap. Ogólne uznanie zdobył w roku 2018 po wydaniu singla Lucid Dreams. 8 grudnia 2019 roku na międzynarodowym lotnisku Midway w Chicago Juice w wyniku przedawkowania oksykodonu z kodeiną doznał ataku padaczki, po czym został przewieziony do szpitala, gdzie zmarł. Policja poinformowała, że na pokładzie prywatnego samolotu artysty zabezpieczono ponad 30 kg marihuany oraz 6 butelek syropu z kodeiną, od której był uzależniony. No cóż, wnikanie w szczegóły raczej sobie odpuszczę, przynajmniej na razie, ale zobaczcie, jakie to jest ważne, żeby zaczerpnąć chociaż jakiejś takiej szczątkowej wiedzy na temat danego artysty, bo ja teraz, mając tę, co prawda bardzo podstawową, ale wciąż większą niż żadną wiedzę, prawdopodobnie będę słyszał ten numer nieco inaczej, niż robiłbym to nie mając jej wcale. A tym numerem, który sobie dzisiaj obadamy, jest właśnie wspomniane już wcześniej Lucid Dreams, czyli świadome sny, które o ile nie wiążą się z pieprzonym sennym paraliżem, to mogą być całkiem przyjemnym doświadczeniem. Sprawdźmy, jak to wygląda u naszego dzisiejszego gościa. Zatem, mili Państwo, Juice WRLD w utworze Lucid Dreams. Zapraszam. I tutaj, z tego co widzę, nie ma możliwości włączenia sobie napisów, zatem pozwólcie, że wrzucę je sobie na ekran, żeby może nie uniknąć, ale przynajmniej zminimalizować ryzyko zgubienia czegoś istotnego, także drobna przerwa techniczna. Dobra, jestem, możemy lecieć. Kurczę, znam tę melodię. Sting? Shape of My Heart. O, bankowo.
Co za afera.
I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you. It's to the point where I love and I hate you, and I cannot change you, so I must replace you. Oh, easier said than done. I thought you were the one listening to my heart instead of my head. You found another one, but I am the better one. I won't let you forget me. I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you. It's to the point where I love and I hate you, and I cannot change you, so I must replace you. Oh, easier said than done. I thought you were the one listening to my heart instead of my head. You found another one, but I am the better one. I won't let you forget me. You left me.
Okej, czyli jak słyszymy, Juice najwyraźniej zmaga się z bólem rozstania, z którym nie może się pogodzić i balansuje na tej bardzo cienkiej granicy pomiędzy miłością a nienawiścią. Ale te słowa o tym, że teraz masz innego, ale ja jestem od niego lepszy, nie pozwolę ci o mnie zapomnieć, no to już zakrawają na taką wręcz obsesję, co nie jest najmądrzejsze ani najzdrowsze dla żadnej ze stron. Co ciekawe, jak ustaliliśmy, tytuł utworu oznacza świadome sny, a sam już pierwszy wers traktujący o tych cieniach ukochanej gdzieś tam w pokoju sugerowałby właśnie ten cholerny paraliż senny, któremu właśnie bardzo często towarzyszą jakieś postaci, demony, które nas obserwują, wywołując uczucie takiego no lęku, mega, mega niepokoju, co niestety wiem z doświadczenia i nie polecam. Ale właśnie to powiązanie paraliżu sennego ze świadomym śnieniem wydaje się tutaj być kluczowe. W sensie ja to rozumiem tak, że po tym bolesnym rozstaniu demony w postaci cieni tej ukochanej osoby prześladują Juice'a w paraliżach sennych i on by chciał przekształcić te paraliże w świadome sny, na które będzie miał jakiś wpływ, będzie miał nad nimi jakąś kontrolę i w ten sposób no, pozbyć się tych cieni, czy zastąpić je czymś, kimś innym, co, <laughs> jak sam przyznaję, łatwiej powiedzieć niż zrobić. No, jest to bardzo ciekawy tekst, choć dosyć niepokojący, bym powiedział.
The one, but I am the better one. I won't let you forget me. You Left me falling and landing inside my grave. I know that you want me dead. I take prescriptions to make me feel a-okay. I know it's all in my head.
No właśnie, no właśnie. Słyszymy świadomość Juice'a, że to wszystko tak naprawdę rozgrywa się w jego bani. W związku z czym no, przyjmuje jakieś leki na te banie, żeby sobie jakoś pomóc. I podejrzewam, że to oskarżenie w stronę byłej, to przekonanie Juice'a, że ona chciałaby, żeby on zdechł, też raczej jest efektem jego wmawiania sobie tego niż stanu faktycznego. To znaczy, nie wiem tego, ale tak zakładam, że cały ten utwór w ogóle ma być wyrazem tego, jak to rozstanie siadło mu na banie, że wkręca sobie różne rzeczy ze świadomymi snami włącznie. Jednocześnie ta jego świadomość, że to wszystko jest w jego głowie, daje pewną nadzieję, że jeżeli jakoś podleczy ten łeb, no to on zagłuszy trochę <laughs> chociaż to, co podpowiada mu serce, którego, jak słyszymy, żałuje, że posłuchał, zamiast już wcześniej kiedyś tam iść za głosem rozsądku. No cóż, jak to bardzo często bywa i jak możemy usłyszeć w jednym z utworów, no, jednego z moich ulubionych, też już niestety świętej pamięci artystów, rozum boi się serca, ale serce ma to gdzieś. Choć oryginalnie, czyli The mind fears the heart, but the heart doesn't mind, brzmi to znacznie lepiej i bardziej sensownie i przy okazji pokazuje, jak wpływy tych dwóch rzeczy na nasze postępowanie wzajemnie się przenikają. I nie oszukujmy się, niewielu z nas faktycznie jest w stanie w takich sytuacjach posłuchać rozumu i zwyczajnie wybiera to, co podpowiada serce, które, jak wiadomo, nie sługa. Kurwa, ale to powiedziałem. <laughs>
Know it's all in my head. I have these lucid dreams where I can't move a thing, thinking of you in my bed.
Okej.
You were my everything, thoughts of a wedding ring. Now I'm just better off dead. I'll do it over again. I didn't want it to end. I watch it blow in the wind. I should've listened to my friends. Leave this shit in the past, but I wanted to last. You were made out of plastic, fake. I was tangled up in your drastic ways. Who knew evil girls had the prettiest face? You gave me a heart that was full of mistakes. I gave you my heart and you made heart break. You made my heart break.
No, w tym fragmencie z kolei mamy Takie bardzo widoczne już to wspomniane wcześniej niezdecydowanie. Zacieranie się tej granicy pomiędzy miłością a nienawiścią. Bo wychodzi na to, że Juice w zasadzie nie wie, jest zagubiony, błąka się pomiędzy tym, czy bardziej ją kocha, tęskni i w domyśle chce, żeby do niego wróciła, czy nienawidzi, obwinia za swój zły stan i zmarnowanie mu życia i pluje sobie w brodę, że brnął w coś, co od dawna było dla niego wyniszczające, o czym, jak słyszymy, informowali go też jego znajomi, których nie chciał słuchać, podobnie zresztą jak swojego rozumu. No i tak też bardzo często jest, że osoby postronne, nasi znajomi, przyjaciele, rodzina, którzy widzą tę naszą relację z boku i widzą, jak ona na nas wpływa, co ona z nami robi, sygnalizują nam w najlepszej wierze, w trosce o nas po prostu, że związek, w którym tkwimy, jest dla nas toksyczny i żebyśmy odpuścili, bo to się źle skończy. No ale czy można obwiniać Juice'a albo kogokolwiek w takiej sytuacji, że ich wtedy nie słucha? No umówmy się, jeżeli w ogóle są takie osoby, to musi to być naprawdę niewielki odsetek. W sensie takich, które faktycznie postanawiają zakończyć związek z jakąś osobą, którą kochają, czy przynajmniej myślą, że kochają, bo im znajomi powiedzieli, że chujowy. Raczej większość osób w takiej sytuacji zamiast, co by było słuszne, nie mówię, że nie, faktycznie chociaż spróbować zwrócić uwagę na pewne rzeczy, przeanalizować pewne fakty, raczej idzie w narrację, albo ty jej czy jego po prostu nie lubisz, jesteś uprzedzony, czy moje absolutnie ulubione, po prostu zazdrościsz mi mojego super związku, ty zawistna kurwo. I czasami oczywiście tak jest, że kogoś po prostu boli dupa, że jesteśmy szczęśliwi i nam się układa. Ale jednak mnogość sytuacji, w których to nie sami zainteresowani, tylko właśnie ci odradzający znajomi czy rodzina mogą w którymś momencie powiedzieć legendarne, a nie mówiłem. Jak dla mnie dość solidnie świadczy o tym, że w całym tym arsenale naszych ludzkich uczuć i emocji, to właśnie ten głos serca jest najpotężniejszą bronią, choć niestety nie najmądrzejszą i często obosieczną.
Gave you my heart and you made heart break. You made my heart break. You made my heart ache. You made my heart break. You made my heart ache. You made my heart break. You made my heart ache. You made my heart break again.
I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you. It's to the point where I love and I hate you, and I cannot change you, so I must replace you. Oh, easier said than done. I thought you were the one listening to my heart instead of my head. You found another one, but I am the better one. I won't let you forget me. I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you. It's to the point where I love and I hate you, and I cannot change you, so I must replace you. Oh, easier said than done. I thought you were the one listening to my heart instead of my head. You found another one, but I am the better one. I won't let you forget me.
No okej. Taka pierwsza myśl na szybko to znowu pewne zaskoczenie co do wykonania. Ale proszę w żadnym wypadku nie mylić z rozczarowaniem, bo kawałek ogólnie jest wykonany bardzo dobrze i naprawdę przyjemnie się go słuchało. Przynajmniej w sensie brzmienia, bo tekst, mimo że dobry, to nie napawający optymizmem. Raczej chodzi mi o to, że znowu oczekiwałem bardziej nawijanego rapu niż piosenki. Ale z drugiej strony może to i dobrze. Na pewno lepiej pod tym względem, że w takim stricte rapowanym utworze z dużą dozą prawdopodobieństwa byłoby mnóstwo jakichś phrasal verbsów czy sformułowań, określeń ze slangu i to w dodatku nie takiego jakiegoś ogólnego, tylko właściwego tylko i wyłącznie dla jakiejś konkretnej dzielnicy, więc nawet posiadanie tekstu przed oczami na niewiele by mi się zdało, zatem w tym kontekście jak najbardziej okej, możemy iść w tę stronę. Jeżeli chodzi o pozostałe aspekty utworu, no to w zasadzie nie ma się do czego przyczepić. Wykonanie, jak wspomniałem, przyjemne. Ogólnie dosyć dobrze mi wchodzi wokal Juice'a. Tekst, jak również wspomniałem, dobry, przykry, ale jednocześnie niestety prawdziwy, bo to, co jesteśmy w stanie robić pod wpływem tych podszeptów serca, a potem to, co może się niestety dziać z naszą głową w wyniku jego zranienia czy złamania, często przechodzi wyobrażenia osób, które nie były w takiej sytuacji. A niestety nie przeskoczymy tego, że miłość, odwzajemniona miłość, będąc chyba najpiękniejszym uczuciem, jakiego możemy doświadczyć, jednocześnie bywa źródłem największego cierpienia. I dlatego właśnie ta droga od jednego do drugiego, od miłości do nienawiści, to często kwestia jednego kroku. A wiele osób, jak choćby nasz dzisiejszy gość w niniejszym utworze, balansuje gdzieś pomiędzy, co prowadzi go do co najmniej skomplikowanych stanów emocjonalnych, które on sam opisuje, porównuje do obezwładniającego paraliżu sennego. No i niestety sięgania po różne specyfiki, co akurat w jego przypadku raczej niewiele pomogło przy jednoczesnym byciu uzależnionym od substancji. No i zostaje nam jeszcze klip, który w mojej ocenie no nie jest jakiś wybitny, ale jest ciekawy. Mamy fajne sceny, które chyba można interpretować jako zobrazowanie stracenia przez Juice'a głowy, co by się zgadzało. I jeszcze to przedstawienie kobiety jako tego demona, trochę takiej sennej Mary. No jest to wszystko spójne i po prostu dobrze zrobione. Zatem bardzo chętnie sięgnę jeszcze do twórczości Juice'a, więc nie krępujcie się z poleceniem jakiegoś jego numeru, który uważacie, że powinienem obadać jako następny. Reasumując, moi drodzy, duży props, a jeszcze większy żal, że ewidentnie utalentowany artysta opuścił nasze szeregi i to jeszcze w tak młodym wieku i w taki sposób. I tym przygnębiającym akcentem kończymy na dziś. Jeżeli wam się podobało, to będę bardzo wdzięczny za łapę w górę i suba. Zachęcam do rozważenia zostania patronem mojego kanału i zgarnięcia bonusów. Zapraszam na live'y na Twitchu, na Instagrama i Discorda i tyle ode mnie. Dziękuję za poświęcony czas. Do zobaczenia już wkrótce. Piona!